Ring wolny, runda trzecia.
I trzecia, ostatnia runda pojedynku pomiędzy Tomkiem Kowalskim, Kuźnia Mistrzów Wyszków i Kazimierzem Klimasem, Kickboxing Bartoszyce. Teraz świetny backfist po raz kolejny w wykonaniu Kowalskiego, ale nadział się teraz na solidną kontrę z ciosów sierpowych reprezentant Wyszkowa. No i ratuje się teraz Rejteriadą reprezentant pobliskiej Kuźni Mistrzów. Teraz próba zakręcenia z jednej i z drugiej strony. Mamy momencik klinczu, ale oczywiście sędzia tutaj bardzo czujnie od razu rozrywa nam ten klincz. Świetny teraz backfist Tomka. Trafił Klimasa. Zobaczmy jeszcze chwila z latającym kolanem zawodnika z Wyszkowa. No widzimy, już ciężko oddycha Klimas. Przyciska, przyciska od razu Tomek Kowalski. Dobry prawy krzyżowy, jeszcze kolano na dokładkę podopiecznego Błażeja Sarnowskiego. No nieprzygotowany ten backfist, ale nadział się teraz na kontrę Kowalski. 10 sekund do końca rundy trzeciej, ostatniej otwierającego pojedynku 27. Kurpiowską Kuźnię Mistrzów. I koniec. Trzy rundy za nami, czekamy więc na Krzysztofa Kucera, anonsera dzisiejszych zawodów i jego werdykt.
I wielkie brawa wybrzmiał gong kończący pierwszą z pokazowych walk 26. Kurpiowskiej Kuźni Mistrzów. Wielkie, wielkie brawa. Sędziowie skrupulatnie za chwilę podliczą małe punkty, które zamienią na duże i będę miał ogromną przyjemność przekazać Państwu werdykt sędziowski.
Zapraszam obydwu zawodników na środek ringu i spieszę Państwu ogłosić, że pierwszą walkę otwarcia dzisiejszej Kurpiowskiej Kuźni Mistrzów jednogłośną decyzją sędziów zwycięża Tomasz Kowalski, narożnik czerwony, reprezentant Kuźni Mistrzów Wyszków.
A więc Tomasz Kowalski jednogłośną decyzją sędziów zwycięża w pierwszym pojedynku Kurpiowskiej Kuźni Mistrzów 27 w Wyszkowie.
I nagrodę za uczestników wręcza Paweł Deruta, prezes Stowarzyszenia Kuźnia Mistrzów Wyszków i Kurpiowska Kuźnia Mistrzów.